Hej, hej kochani, ostatni dzień w Delhi, ostatni dzień w Indiach. Jutro już mamy wylot. Dzisiaj postanowiliśmy wstać dość wcześnie, przyjechać do świątyni Lotosu. Piękne ogrody, widać pięknie wystrzyżone, zadbane. No i przed nami świątynia Lotosu.
Tak, największa świątynia bahaistyczna w Indiach. Dość młoda, wybudowana w osiemdziesiątym szóstym roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Eee, no świątynia bahaistyczna, co to znaczy? E, łączy w sobie no, praktycznie większość wyz-, wyznań, chrześcijaństwo, judaizm, islam.
Wszystkie.
Także każdy wyznawca każdej religii może przyjść się tutaj pomodlić.
Szliśmy ze świątyni Lotosu. W środku nie można było nagrywać. Adam próbuje chociaż zrobić kilka zdjęć. Powiem wam, że wszystko pięknie, ładnie na internecie wygląda. Na żywo nie robi na mnie aż takiego wrażenia. Na internecie, no może wieczorem, jak wszystko jest ładnie podświetlone. Warte zobaczenia, bo to jest kawałek ich jakiej, jakiejś kultury, które budują. Ale no ale szału nie ma. Nie? W środku tak naprawdę nic zbytnio nie ma. Co zrobiłeś, że się śmiejesz?
Zdjęć kilka.
Wejdziemy sobie jeszcze tu, cykniemy sobie zdjęcia przy wodzie i będziemy uciekali stąd. Przyjechaliśmy teraz zobaczyć świątynię.
Kompleks grobowców. Między innymi Humayuna, między innymi Kans. E,
Zobaczymy
także jeden z grobowców jest troszeczkę wzorowany na Taj Mahal.
Taj Mahal.
No zobaczymy, czy będzie chociaż jakieś podobieństwo.
Chodzimy sobie po kompleksie świątynnym i powiem wam, że jeszcze nie doszliśmy do tej głównej świątyni. Kogo? Humayuna?
No to jakoś tak.
Jakoś tak. A tu jesteśmy tu w bocznej.
Są grobowce. Każdy to jest grobowiec.
Tak. Eee, w bocznym grobowcu. I bardzo nam się podoba. O wiele lepsze zwiedzanie niż świątynia Lotosu. Grobowiec Humayuna. Wzorowany trochę na Taj Mahal. No i tak powiem wam, że trochę przypomina, jeśli chodzi o wzór. Eee, wiadomo, całe ornamenty i wszystko jest zupełnie inne. Zbudowane też jest zupełnie z czegoś innego, ale jak się tak z daleka na niego patrzy, no to jakieś tam podobieństwo można dostrzec.
Kończymy zwiedzanie naszego kompleksu grobowców. Został nam jeszcze tylko jeden, ale raczej do niego już nie zajrzymy. Jesteśmy obecnie przy grobowcu Humayuna. E, Humayun był to władca Indii z dynastii Wielkich Mongołów. Był, panował w drugiej połowie szesnastego wieku. I jest to ostatnie miejsce jego spoczynku. E, grobowiec Humayuna został troszeczkę wzniesiony, e, aby wzorować się na Taj Mahal. Aczkolwiek kolorystycznie troszeczkę się różni, no może troszeczkę styl jest e, zbliżony. E, tutaj style architektoniczne widać mm, nawiązanie w tych stylach do architektury Mongołów, która łączy sztukę indyjską ze sztuką perską. Oczywiście jest on wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Najprawdopodobniej grobowiec zaprojektował sam Humayun. To jest przypuszczenie oczywiście. E, miał być on z białego marmuru, jednak widać tutaj domieszki e, różnych innych materiałów. E, dookoła widać piękne ogrody perskie. Bardzo fajnie jest tutaj pospacerować. Jest troszeczkę gorąco. Ogólnie my wybraliśmy porę, żeby nie było w Delhi bardzo, bardzo dużych upałów. Staraliśmy się wybrać porę wyjazdu, żeby uniknąć temperatur ponad czterdziestostopniowych, no ale nie uniknęliśmy temperatur ponad trzydziestostopniowych.
Jesteśmy, kochani, w świątyni. Bardzo mocno hinduistycznej świątyni. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie tutaj wygląda. Kilka rytuałów takich przeszliśmy sobie. Tak.
Respected to Guruji. No, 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 no. Please, why? No back.
Nie odwracaj się.
Faces, faces. Like, give me. This is a musical system and the harmonium. Song, only Guru Granth Sahib.
Świątynia, powiem wam, piękne zwyczaje. Chodzimy oczywiście boso, musieliśmy umyć rączki na początek. Tam musieliśmy pomoczyć stopy. Wchodząc do świątyni musieliśmy się ukłonić bardzo mocno, praktycznie przy samej ziemi. W środku jest księga. Księga bardzo dla nich bardzo, bardzo ważna. Od zarania dziejów jest, jest ta księga zamknięta. Także musieliśmy oddać cześć. Jedz, bardzo dobre. Kasza manna.
All people are sitting in queue.
Można zjeść.
Yeah, you eating?
No!
<laughs> Okay.
Można tutaj za darmo zjeść posiłek. O tym też czytałem wcześniej.
Bardzo przemiły pan.
This old is a three hundred twelve year old, this Sikh temple. three hundred twelve years. You are standing here and the full picture in the, this temple. You are standing and give me camera.
Widzieliśmy, kochani, świątynię sikhizmu.
Give me camera.
To jest odłam hinduizmu. Eee, ogólnie religia Sikhizm została utworzona przez guru, który urodził się w tysiąc czterysta sześćdziesiątym dziewiątym w pobliżu miasta Lahore w obecnym Pakistanie, więc to jest zlepek i mieszanka kulturowa dosłownie. Zostaliśmy super przywitani. Pan nas oprowadził bardzo fajnie. Dostaliśmy w ogóle polską książeczkę. Są przygotowani na każdego turystę. Eee, powiedział nam po kolei, co zrobić, gdzie są święte księgi, jak się zachować. Eee, zostaliśmy bardzo mile przywitani w tej świątyni. Naprawdę nie jako intruzi, tylko jako ciekawi turyści, więc bardzo fajnie. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Idziemy sobie coś zjeść. Szukamy dobrej, fajnej restauracji.
Znaleźliśmy coś na Google. Więc teraz jej poszukujemy, aczkolwiek restauracja wy- wygląda fajnie, aczkolwiek dzielnica no nas trochę
Przeraża.
przeraziła.
To i tak, to i tak jest jeszcze w miarę.
Zobaczmy.
Jechaliśmy przez gorsze.
No. Ale już po tygodniu jesteśmy trochę zmęczeni, zmęczeni tymi Indiami. Fajną restaurację, w której byliśmy wczoraj, ponieważ jak chodziliśmy, błąkaliśmy się praktycznie po Delhi, to stwierdziliśmy, że wracamy tu, bo było fajne jedzenie, fajna obsługa i czysto, naprawdę lokal na poziomie.
Tak, kuchnia radżastańska, no mieliśmy w planie do innej restauracji zajechać, niestety zabłądziliśmy, wylądowaliśmy w dziwnej dzielnicy
Przyszło nam wspaniałe jedzenie z regionu Rajasthan. Ja wczoraj zamówiłem właśnie to samo z Adamem danie. Tu mamy sezonowe warzywa z czarnym sezamem i z przyprawami. Tutaj mamy ryż, warzywka i Adam zamówił czarną soczewicę z pomidorami w sosie takim kremowym.
z pomidorami.
Oczywiście to wszystko jest z przyprawami z regionu Rajasthan. Wszystko pięknie wygląda. Restauracja prezentuje się w ten sposób. Są dwie sale. My wczoraj byliśmy na tamtej sali. Będziemy znowu smakowali dania. Restauracja jest pusta. Pokażę Wam ten stół, przy którym wczoraj jedliśmy. Ale jest naprawdę super. Adam poprosi o rachunek. Jedna z lepszych kuchni, słuchajcie, jakie jedliśmy. Tak naprawdę. Jeszcze panowie jedzą. Kuchnia radżastańska. Ekstra, naprawdę. Jedna z lepszych kuchni, jakie jedliśmy, nie?
Bardzo dobry.
Bardzo dobra.
Oczywiście nie obyło się bez zakupów. Jak zwykle Adam wyhaczy jakiś shop. Więc wychodzimy na miejsce. Wychodzimy oczywiście, zobaczcie, znaleźliśmy super fajny butik z garniturami.
To dobra jakość, fajne ceny.
Oczywiście zakupy zrobione, a tu... Tak, a tutaj wychodzimy na
Brudne Indie.
brudne Indie. Już wracamy, kochani, koniec naszej przygody z Indiami. No co, oczywiście wymeldując się z hotelu były jak zwykle jakieś przygody.
Mieliśmy do zapłaty trzydzieści pięć tysięcy rupii. Państwo zapomnieli sprawdzić, czy dostali ode mnie przelew. No dobra, wyjaśniliśmy tę kwestię. No to jeszcze została kwestia internetu, o który walczyłem w pierwszy dzień. Musieliśmy się bardzo, bardzo pokłócić, żeby nam anulowali opłaty dodatkowe, no ale anulowali, bo mieliśmy około dwa tysiące rupii do zapłaty. Ostatecznie za minibar zostało tam trzysta trzydzieści rupii do zapłaty, więc to zapłaciliśmy, no ale opinię odpowiednio wystawimy.
Ale ni stąd, ni z owąd, plus internet by doliczyli nam dwa tysiące osiemset dodatkowo.
Około dwóch tysięcy.
No to, to tak, po prostu, bo coś źle po prostu policzyli. Więc na wszystko, na wszystko trzeba uważać. Trochę się cieszymy, że już opuszczamy te Indie. Z jednej strony fajnie, że tu byliśmy, bo zobaczyliśmy naprawdę bardzo dużo. Eee, i zobaczyliśmy praktycznie te, to wszystko, co chcieliśmy zobaczyć, ale ich nawet z nawiązką, ale ich mentalność, sposób życia, ich zachowanie i sami oni po prostu tacy, jacy są, no to dla nas to jest po prostu masakra.
Może nawet z nawiązką.
Musimy chwilę odpocząć przez dobrych kilka lat, żeby pojawić się w innej części Indii. Lecimy.
Dokładnie. Wczoraj również mieliśmy okazję być w sklepie, dużym sklepie wielkopowierzchniowym. Myślałem, że będzie wyższy poziom, wyższa klasa, ale był chaos.
No, oni tak samo się tam zachowują jak na ulicy.
Wszędzie papierki, paragony się wszędzie walały. Nie wspomnę o robakach i karaluchach chodzących na półkach, więc No to są Indie.
Tak. No, lecimy teraz na lotnisko. Myślę, że jeszcze stamtąd się odezwiemy.
Usłyszymy się.
Kochani, wsiadamy do samolotu. Już nie mieliśmy czasu nic nie nagrywać, bo pokupowaliśmy trochę suwenirów. Co? Nasza wycieczka do Indii właśnie dobiega końca. Indie nas zaskoczyły i pozytywnie, i negatywnie.
Żegnamy Indie.
Żegnamy Indie. Adam się cieszy, że żegnamy Indie, bo mu się codziennie coś przytrafiało. Zapraszamy Was do obejrzenia innych vlogów oraz czekajcie na naszą podróż dookoła świata, która będzie już praktycznie niedługo, bo ruszamy piętnastego stycznia, szesnastego?
szesnastego.
szesnastego stycznia, więc subskrybujcie kanał, lajkujcie. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.